Random.
Cześć wam dzisiaj, jam jest Wizzu, Wizualnie witam was w prawdopodobnie jakimś randomie z gry, która nazywa się Halcyon 6 Lightspeed Edition. To jest ta późniejsza edycja, nie ta oryginalna, którą wspierałem na Kickstarterze. 2016 rok wyszła oryginalna wersja Halcyona 6. Przy czym weźcie pod uwagę, że później właśnie wyszedł Lightspeed Edition i dodatek, który ostatnio Epic mi podrzucił z tekstem: hej Wizzu, Wizzu, dobrze swoją robotę wykonujesz, na zasadzie dziękuję wam za używanie mojego taga kreatora Wizzu Epic. Jeżeli będziecie zainteresowani, link jest na dole w przypiętym komentarzu do Halcyona 6. Szóstkę, to jest część tytułu, to nie to, że to jest szósta część. I dostałem dodatek do ogrania, dodatek, który powinienem dostać za fakt, że wspieram ich na Kickstarterze. <laughs> Epic do mnie wyskakuje. Dobra, ej, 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 chcesz ten dodatek do przetestowania? Nawet nie wiem, co daje ten dodatek, więc jeżeli nie wiecie, czym jest Halcyon 6, jesteśmy tutaj dlatego, że niedawno gram w FTL-a, zainstalowałem sobie obie te produkcje z myślą, że ogram FTL-a, jak mi się znuci, przeskoczę, zazwyczaj tak robię, do Halcyona 6, znaczy zazwyczaj, raz tak zrobiłem, całe zazwyczaj, raz jak dłużej grałem w Halcyona 6, to dlatego, że mi się FTL znudził, więc myśl moja była taka, że pojadę z FTL-em Faster Than Light tyle, ile dam radę, a potem jak mi się znudzi, przeskoczę do tej gry, przy czym te gry mają podobny setting, ale gameplayowo już niekoniecznie. Tam jak jesteśmy jednym statkiem i musimy totalne RNG, tutaj tego RNG jest dużo, ale mniej i patent tam jaki jest, jest taki, że jesteśmy stateczkiem, rozwalamy wszystko, zbieramy wszystko po drodze, ulepszamy swój statek i lecimy, uciekamy cały czas przed flotą, a później w tył zwrot i napierniczamy się ze zbliżającą flotą. Tutaj to, co widzicie, to jest drobne puszczenie oka do serii Mass Effect, baza nie wiadomo czyja w kosmosie znaleziona z ufokami, mniej lub bardziej tak fabuła idzie, która pozwala nam się przygotować na nadchodzącą inwazję potworów z bardzo odległych galaktyk, czy coś w tym stylu. Produkujemy swoje statki, mamy swoje załogi, kminimy, ogarniamy i próbujemy przetrwać. Ja sprawdzę może, czy jest język polski, bo nie myślałem o tym w ogóle, a zauważyłem, że FTL ma język polski, co by oznaczało, że w dobrym ustawieniu byłoby mega przyzwoicie dla was, bo wiem, że część z was zawsze pyta, czy jest to w języku polskim, ale ta gra zbyt dużo tekstu nie ma, jak dobrze pamiętam, i odpalmy ją. Polecimy z prologiem, bo tutaj się tłumaczy wszystko, więc na razie Lieutenant, najniższy poziom trudności, DLC jest aktywne i lecimy ze standardową kampanią razem z prologiem, czyli no właściwie tylko prolog, mniej lub bardziej. Fajne ekrany ładowania, właśnie tutaj jest więcej takich motywów, że widzimy załogę i mamy wpływ, możemy ich wysłać, tak mocne nawiązania do Star Treka, możemy ich wysłać gdzieś na jakąś planetę i widzimy tą trójkę, która turowo a la serię Final Fantasy troszkę bardziej klepią się z przeciwnikami, więc jak mamy tam wyzwanie z dołu, że atakują nas, nie wiem, pająko ludzie, co w FTL-u też jest dokładnie to samo, wysyłamy i my będziemy to widzieli, my będziemy mieli na to wpływ, zobaczymy to w akcji. Federacja Ludzi, podobna nazwa, jedna, druga, trzecia, jest troszkę fabuły, szkoda w tym momencie, że nie jest faktycznie po polsku, ale zaraz zobaczycie, bo gierka jest przeurocza, przeczaderska i jeżeli lubicie tego typu klimaty, to wydaje mi się, że znaleźliście nowy dom, bo nie ma chyba lepszej gierki w tym klimacie konkretnie? Chyba nie. Jest do wyboru albo FTL, albo to, albo Bomber Crew to była jedna, a druga to była Spaceship Crew? Coś takiego. Był z tego odcinek jakoś tak niedawno zresztą, po tym naszła mnie ochota na FTL-a. Jest New Terran Federation, my jesteśmy tym stateczkiem tutaj i na razie wszystko jest ogarniane bez naszej wiedzy. Za chwilę jak się tam fabularnie rzeczy podzieją, to dostaniemy we władanie, będziemy mogli sami produkować, jakie statki chcemy, jakie rozwijać, w jaki sposób kminić. Przygotujmy się do warpu i lecimy sobie w przyspieszonym tempie. U góry, jak widzicie, macie dzień, datę i całą resztę. Po prawej stronie były surowce, admirale, jada, jada, jada. O ile dobrze pamiętam, tutaj też będzie się dało zmieniać, może nie tym, bo oni nie przetrwają tak długo, ale będzie się dało zmieniać naszym ludkom imiona i nazwiska, więc jeżeli dobrze pamiętam, mam nadzieję, to też się nada na streamy. I jest wejście naszych adwersarzy, jak oni teraz wjadą z tej takiej mniej lub bardziej niezbyt czarnej, ale dziury z tego portalu, to będzie zagrożenie robalami. O, wrogowie, wrogowie, uwaga, uwaga, uwaga. I teraz nas poprowadzą za rączkę. Ta walka jest średnio do wygrania, bym tak powiedział, aczkolwiek to, jak oni nas prowadzą, jest nie do końca intuicyjne. Pamiętajcie, zawsze w tego typu grach lepiej jest rozwalić jeden statek niż uszkodzić trzy, bo trzy uszkodzone statki biją tak samo statki wrogowie, whatever, to nawet w Diablo, jak macie trzech wrogów i możecie rozłożyć obrażenia, to tak, żeby zabić jednego, bo trójka wrogów mocno obitych bije tak samo mocno jak nieobici, a dwójka wrogów bije o jednego wroga mniej. I tutaj na tej samej zasadzie. Prowadzą nas za rączkę, kliknijcie to, więc jedziemy. Ale da się na przykład jednego z nich wykosić znacznie, znacznie wcześniej niż nas fabularnie prowadzą, żeby to zrobić. O, tutaj ataku innego. Jest troszkę systemu papier, nożyce, kamień, który sprawia, że niektóre statki są lepsze przeciwko innym, ale to nie zmienia faktu, że dało się to po prostu ogarnąć tak, żeby wykosić jednego bardzo szybko z rozgrywki, a potem się męczyć i odbijać ataki, żeby przetrwać. Ale to takie doświadczenie ze wcześniejszego grania. Teraz oni się tam będą odpalali, a potem zaraz my będziemy. Statki mają różne heale, inne tego typu rzeczy, więc na dobrą sprawę można to traktować jak Trinity z grania. Święta Trójca, że jest damage dealer, healer i tank. Więc tak, dokładnie taki podział tutaj jest, aczkolwiek jest troszkę bardziej rozrzut, że nie tylko macie tanka, macie statek, który jest asasynem jakby, teleportuje się za przeciwnika, zadając obrażenia. Różne tego typu motywy. Wydaje mi się, że nie da się tego sensownie przełożyć na to, co te statki miałyby w kosmosie robić, bo to jest totalnie bez sensu, ale wizualnie wygląda fajnie. Zresztą ten pixel art, no pixel art jak pixel art. Te rzeczy, które wybuchają po prawej, są prawie w 3D zrobione, rozjeżdżają się kółeczka pięknie animowane na półprzenikach, a statki są w rozciągniętych pikselach, więc wiecie, to pixel artem w ogóle nie jest. Się troszkę tutaj naprawmy, on przetrwa jeszcze chwilę, tutaj bombu, bombu, bombu.
Ten jeden zginął. Dobrze pamiętam, niektóre statki tu mają taki system, że jak się go zniszczy, to on ma jeszcze jakiś taki finalny atak. Death Switcha mają na sobie. Tutaj boom i tego na dole. No, nie najbardziej praktyczne, ale kto by się spodziewał. O, tutaj jesteśmy na absolutnym minimum i zaraz tyle z nas będzie. Ur, dur, dur. A to kiepsko, kiepsko nam ta walka idzie. Bardzo kiepsko nam ta walka idzie. <laughs> Właśnie tego typu asasinowe rzeczy. Podleciał, machnął, wrócił, albo na czołowe. Dziwnie, dziwnie. Co mam zrobić? To. I tego. To chyba też będzie właśnie na czołowe. Uderzymy go w przestrzeni kosmicznej jednym statkiem w drugi. Brawo, brawo. O, jeszcze był O, ten strzał był na koniec. Coś tu jeszcze się powinno przewinąć. Czrule. Też nawiązanie do Marvela ze Skrullami. Troszku. A, troszku. Jakoś wybitnie bardzo. Bardzo słabo idzie, bardzo słabo idzie. Admirale, mamy więcej tych portali, więc niestety to jeszcze nie jest koniec zabawy. To znaczy dla nich jest, a dla nas jest to początek historii. Wielki, gigantyczny statek wroga, dużo oczu, znaczy statek jak statek. One wyglądają jak żywe jednostki. Wut, wut. I jesteśmy sobie tutaj. New Terran Federation. Komandorze, straciliśmy połączenie tam z admirałem Brechmandrą i 12. flotą. Podnosząca na duchu muzyczka? Powinny jeszcze napisy tak wjechać. Ej, powiedzcie, że tak wjadą, to by było awesome. Nie? Coś mogę... A, nie są takie, jest troszkę historii do przeklikania. No, całkiem fajna, całkiem sympatyczna jest. I możemy sobie wybrać swoją jednostkę. Jak dobrze pamiętam, w tej grze dało się też zmieniać imiona. Ale no. Physicist, Strategist i Mechanic. Czy my chcemy kogoś konkretnego? Why not? Weźmy tego Lucasa Beaumonta, Select Officer. Confirm Choice, tak. Tylko na którym etapie się dało te zmiany robić? Chyba że tu trzeba było grzebać w plikach, żeby móc popodmieniać nazwy postaciom. Bo taki patent też był. No i możemy sobie kliknąć, we should expect, OK, za 48 godzin pierwsza fala, co oznacza, że możemy się przygotować. Jest statek piracki, który podleciał nam dać ultimatum. Baza Federacji. Reject. Chyba tu jest nawet koniec gry, jak się zgodzimy na ich warunki od razu. Możemy sobie zbudować akolitę, konstrukcja statku, konstrukt. Widzicie, że to jest mniejsza wersja tego, co widzieliście wcześniej. Czy możemy? Nie, nie możemy tak od razu sobie poszaleć. Dobra, wyskakujemy tu. Jest bardzo dużo rzeczy do roboty i jest ogromny mikromanagement w tej grze, co oznacza, że jeżeli chcecie wszystkie rzeczy ogarniać, Samodzielnie, to będziecie bardzo dużo pauzowali i bardzo, bardzo kminili, jak co porozgryzać, żeby sobie poradzić te parę procent lepiej z wrogami, więc hurdur dur dur. Surowce, po lewej stronie wszystkie rzeczy od menu, po prawej stronie na dole są te poinformowania, że a tutaj jest coś się stało, tu kliknij, tu zobacz. Za 3 sekundy będzie nasz statek się generował i wylatywał z tej wielkiej kosmicznej bazy. Doing! Zespawnił się on. Mamy Beaumonta, który jest jedynym dostępnym. Nie możemy jeszcze do kwatery lecieć. Jakby się dało tutaj do kwatery, to by było dobrze. Wybierzmy to. Stateczek. Wybierz statek. Jest nasz akolita. Launch Fleet. Tu, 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 tu. I atakujemy wrogi statek. Walki na ziemi wyglądają i działają podobnie, tylko po prostu mamy ludków ustawionych w strojach przypominających Star Treka, więc mocne nawiązania. Scotty Beam Me Up na tej zasadzie. Bardzo, bardzo sympatyczna gierka. Engage Enemy. Sonda wroga kontra nasz statek, który wygląda jak coś z Jetsonów. Co my tu mamy? Evasive Maneuvers, K, A... Nie, to jest heal. Damage. Cloud Virus. A, nie mogę tego zrobić. No dobra, mamy troszkę więcej życia niż oni, więc powinniśmy to po prostu wziąć na klatę i dać radę. Okej, evade się udał. Jakby nas teraz mocniej trafił, to będziemy musieli się podchylać, żeby potem nie marnować surowców. A, to nam wystarczy, żeby go całkiem. Dobra, dobra. Zbyt trudno nie było, ale to dziwnie wygląda, te takie w znacznie wyższej jakości wybuchy niż same statki. Jakoś mnie to nie raziło, jak za pierwszym razem grałem, a teraz było takie, uuu, to dziwnie wygląda, to dziwnie wygląda. Rozwalanie wszystkiego to jest to, co ja lubię. I mamy szefa piratów, jak dobrze pamiętam, który będzie się darł, że a on nam jeszcze pokaże jada, czy coś w tym stylu, więc jeżeli chcecie wsiąknąć w fabułę, to wydaje mi się, że tu będzie sporo fajnych rzeczy. Są nasze ludki, mniej więcej tak wyglądają podczas walk na ziemi, jak ich gdzieś przeteleportujemy. Bardzo dużo... Ło, no. Nie mogę spauzować, a to jest jeszcze oskryptowane. Czas na śmierć, federacyjna świnio. Jej! Nasz statek jest dalej obity, pamiętajcie, żeby się podchylać, jak macie możliwość zrobienia tego odpowiednio. Engage enemy, że też nie przygotowaliśmy z surowcami coś innego tam pojechać. Okej. Tego dalej nie mogło użyć. Heal nam na razie nie jest aż tak potrzebny. Próbujemy wykosić... Może tego, gdzie jest koleś bez maski.
<laughs> Jak się boastują. Masakra. Na razie za duże taktyki to w tym wszystkim. Wow, czy myśmy rozwalili coś? Coś porządnego rozwaliliśmy. Dobra, zdejmijmy tego jednego, a pod koniec tego drugiego będziemy musieli poszaleć i podchylać jak mogę. Teraz dla wszystkich wrogów to nie ma większego sensu, bo to jest walka mano mano. To używamy tego, co zadaje większe obrażenia. Dobra, spróbujmy się podchylać. I mam nadzieję, że teraz będzie pudło. Niestety nie udało się, ale jesteśmy w stanie to zrobić. I się go pozbyliśmy. Oto to. Walka wygrana. Fantastic. Zaczynam lubić ten statek. Kliknijmy na to. Niestety dalej nie mogę tego zrobić po swojemu. Szkoda. Wracamy do naszej bazy. Tech Research i możemy porozwijać naszą główną bazę. I będziemy mieli coraz więcej opcji, coraz więcej statków do zbudowania, więc jak widzicie, tego jest tutaj od groma, jak będziecie stawiali jakieś elektrony. Tutaj też się, jak dobrze pamiętam, mogą różne rzeczy podziać. Jesteśmy na statku obcych, to znaczy na wielkiej kosmicznej bazie obcych. I to wszystko jest nieodkryte, więc będziemy mogli wysłać tutaj jednostkę, żeby zbadać ten fragment ruin i tutaj mogą być jacyś przeciwnicy, a mogą być jakieś artefakty. Który mam wybrać ten? I wybierz oficera, nasz Lucas Beaumont leci. 2 dni pozostały, czyli za 2 dni będziemy mieli efekty tego. Kliknijmy tutaj. I raz, i dwa, zatrzyma się samo. Tak, zatrzymało się samo. Show location. Ten statek. Możemy tutaj zrobić reaktor. A potem na przykład możecie mieć wyciek z reaktora, więc kolejne eventy i różne dziwne działania za 3 dni to będzie yeah! Powróć na Star Map. I znowu 3 dni do przodu, do 15 dnia naszej rozgrywki w pięknej, wspaniałej. Jak widzicie, Beaumont farmi exp aż miło. What, what? I jest cała galaktyka do zwiedzenia, do rozwalenia. W pewnym momencie zacznie się inwazja obcych, będziemy mieli czas ograniczony, żeby się porozbijać i przygotować. Im lepiej się przygotujemy, tym większe szanse, że damy sobie później radę. Jak w większości tych gierek, jak się nie przygotujecie, to was potem fala zmiecie. Pierwsza, druga nie, ale potem będzie naprawdę, naprawdę źle. Lecimy tam. Nie możemy żadnego innego statku dorzucić, bo jeszcze nam nie dali tej wolności i swobody. I mamy statek malutki od wrogów. Scout właściwie.
What? O, ten się już ładniej broni. Czy to nam wystarczy, żeby go rozwalić? Bo ja bym się spróbował podhealować, bo teraz mam dwie tury. Także tak zróbmy. Skorzystajmy z tego i liczmy na krytyka. A, nie starczyło. Blood Pods. Nie wiem, co to było, ale... Z jeden życia przeżył! O nie! Już myślałem, że mi wystarczy. Dał się dziabnąć. Znaczy, myśmy się dali dziabnąć. I surowce specjalne, wszystkie fajne rzeczy, rafineria. Co ja wam mogę powiedzieć? Gierka jest świetna, jeżeli macie czas i ochotę pograć, to jest naprawdę na propsie. Ja prywatnie bardziej lubię FTL-a ze względu na prostotę. Ta gra jest znacznie bardziej rozbudowana i jak chcecie w niej być naprawdę dobrzy i się troszkę rozkręcić, to wymaga znacznie, znacznie więcej kombinacji niż FTL, a w FTL-u w pewnym momencie wpadacie w rytm i ma to sens i dobudowujecie sobie tam historię i jest naprawdę czadersko. A tutaj może brak języka polskiego, może rozrzut między bardzo dużą ilością różnych opcji na różnych poziomach jednocześnie. Prawdopodobnie jak się wsiąknie, to ta gra jest znacznie bardziej wciągająca. No, ale jest ten learning curve na samym początku, żeby no dostać się do tego, żeby zaczęło nam to sprawiać radochę. Ja gierkę i tak polecam, bo jest przekozacka. Miłego, do następnego i hej! Co, kliknijmy tutaj, tak, wracamy. Tam jeszcze coś było, o nie! 15 surowców dostaliśmy, wykonaliśmy questa. Czy wreszcie mogę przeskoczyć do załogi? Start game. <laughs> Różne rodzaje tutorial. O, teraz mogę nadpisać. Idealnie, teraz mogę zmienić dane. Tutaj mogę stworzyć, nie wiem, kapitan Revis, kapitan Kasu i kapitan Haduga. Na przykład też. Why not? Why not?